Biznesowe rozstania mogą być trudne. Szczególnie gdy jedna strona podejmuje decyzję bez rozmowy z drugą lub w wypadku, gdy taka rozmowa niewiele daje. I nie pomaga wtedy nawet arbitraż. Nie znam wszystkich szczegółów, co spowodowało wycofanie się znanej sieci hoteli Marriott z ich warszawskiego flagowego hotelu, ale jak wiemy z zachodniej prasy, konflikt trwał od dłuższego czasu, więc doniesienia polskich mediów o zaskoczeniu wynikają raczej z nieznajomości tematu. Moje biuro akurat znajduje się w Lim Tower, którego górnego piętra zajmuje właśnie hotel, więc obserwuję całą historię niejako z pierwszej loży, ale to temat na osobną rozmowę. W private equity rozstanie z funduszem nie jest nigdy zaskoczeniem. Jest zdefiniowane w umowie inwestycyjnej w momencie inwestycji. Komu sprzedamy, za ile, na jakich warunkach, czy może też sprzedać przedsiębiorca, czy może wykupić fundusz, jeśli mu się nie spodoba ewentualny nabywca pakietu, który w tej chwili fundusz posiada. Są oczywiście też inne kwestie, które mogą się po drodze pojawić. O tym, jak je rozwiązywać, opowiem Wam dzisiaj w tym odcinku Kapitalnych Rozmów. Jak zawsze podzielę się praktycznymi radami, więc warto obejrzeć do końca. Ale zanim zacznę, zachęcam do lajkowania i subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz do komentarzy oczywiście.
Kapitalne rozmowy.
Fundusze private equity mają środki powierzone przez inwestorów na określony czas. Z reguły starają się inwestować na 3-5 lat, w zależności od parametrów transakcji. Są oczywiście sytuacje, gdy zmiana warunków rynkowych choćby, tak było to po pandemii, czy w wyniku trwającej obok nas wojny, że zmienia to warunki transakcji. Ale uwaga, jeśli dobra, krótkoterminowa inwestycja zmienia się w długoterminową, no to ona niestety może już być gorsza. I wtedy inwestorzy mogą woleć zwrot gotówki w terminie, nawet jeżeli zysk będzie mniejszy niż obiecany, niż czekać dłużej na przyszłe, prawdopodobne, lepsze zyski. Stąd żelazna zasada private equity. Never fall in love with your investment. Rzecz równie ważna, na pewno zadaniem funduszu nie jest bieżące zarządzanie spółką. To praca zarządu, w którym często zasiadają jeszcze oryginalni właściciele. Jeżeli ktoś z zespołu funduszy zbyt zaangażuje się w pracę w spółce, nowy inwestor może powiedzieć, żeby ta osoba pozostała w zarządzie lub radzie nadzorczej, skoro jest tak istotna dla działania firmy. Albo uzna, że firma bez tej osoby nie jest warta zakupu, bo zarząd bez tej osoby nie będzie w stanie dobrze funkcjonować. Słowem, i tak źle, i tak niedobrze. Lepiej więc pozostać na tylnym siedzeniu.
Rozważmy teraz możliwości. Po pierwsze, można firmę sprzedać inwestorowi strategicznemu. Po drugie, można sprzedać innemu funduszowi private equity, z reguły większemu, który dalej pociągnie w cudzysłowie rozwój firmy. Po trzecie, można firmę wprowadzić na giełdę. I po czwarte, można pakiet funduszu odsprzedać dotychczasowemu właścicielowi. Zaczynamy od strategicznego. Sprzedaż inwestorowi strategicznemu może oznaczać, że polska firma stanie się częścią międzynarodowej organizacji, a polscy właściciele czy członkowie zarządu będą zasiadać we władzach tej organizacji poza Polską. Może się to też wiązać z wymianą ich polskich udziałów czy akcji na udziały akcje w firmie poza naszym krajem, bo z reguły inwestorzy strategiczni chcą kontrolować 100% kupowanej firmy. To, przyznam, poważna decyzja, bo poza samą kwestią wyceny wartości spółki i chęcią zrealizowania całego zysku tu i teraz, pojawia się możliwość gry w kompletnie innej lidze, budowania wartości swoich akcji w oparciu o działalność większej organizacji, na której kierunek działania, przyznajmy jednak, nasi polscy przedsiębiorcy będą mieli niewielki wpływ. Posiadanie udziałów czy akcji w firmie zagranicznej, uwaga, będzie rodziło też określone implikacje podatkowe w Polsce, dlatego powinno być bardzo starannie przygotowane, aby nikt Wam nie postawił zarzutu optymalizacji podatkowej i unikania płacenia podatków i nie opodatkować całej transakcji tak, jakby była przeprowadzana po prostu w Polsce. Bardzo wiele z tych kwestii, o których wspomniałem, będzie tak samo istotne w przypadku sprzedaży innemu funduszowi inwestycyjnemu, który w cudzysłowie wejdzie w buty waszego dotychczasowego partnera i zapewni dodatkowy zastrzyk kapitału na dalszy rozwój firmy. W tej sytuacji dobrze jest mieć zapis w umowie inwestycyjnej, że nowy fundusz przejmuje obowiązki i prawa poprzednika, szczególnie w przypadku kolejnego wyjścia, wtedy już zapewne do inwestora strategicznego lub na giełdę. Alternatywą wyjścia z inwestycji zamiast sprzedaży inwestorowi strategicznemu lub kolejnemu inwestorowi finansowemu jest oczywiście wejście firmy na giełdę. No ale tutaj przepisy precyzują bardzo jasno wszystkie warunki i zasady oferty publicznej, więc nie będę tego omawiał. Czwarta możliwość to odkup pakietu funduszu inwestycyjnego przez właściciela lub właścicieli lub też zarząd, bardzo często z lewarowaniem finansowym zapewnionym przez bank lub wyspecjalizowane fundusze dłużne, których coraz więcej na polskim rynku się pojawia.
Nie zawsze musi być to znak, że wspólnicy się pokłócili. Znam kilka takich przypadków w naszym rynku. Bardzo często może to oznaczać, że firma nie rośnie tak szybko, jak się obie strony spodziewały, z uwagi na zmienną sytuację na rynku, jak to choćby miało miejsce w wielu wypadkach po pandemii, a fundusz jest w takim etapie działania, że ani nie może przedłużyć swej inwestycji, ani też nie może jej przełożyć do kolejnego funduszu. Wtedy do negocjacji ceny wyjścia bardzo przyda się dobra umowa inwestycyjna i wzajemne zrozumienie stron. Każda z tych czterech opcji, które opisałem, będzie się oczywiście rządziła swoimi prawami, swoim harmonogramem, ale istotne bardzo jest, aby zarówno fundusz, jak i właściciel lub właściciele ustalili przed rozpoczęciem rozmów z inwestorem, czy po pierwsze, tylko fundusz sprzedaje swoje udziały, a właściciel pozostaje i zapewnia nowemu inwestorowi prowadzenie firmy, czy też będzie chciał rozważyć całościową lub częściową sprzedaż swoich udziałów i czy w takim przypadku pozostanie na stanowisku prezesa, czy też zostanie zastąpiony przez kogoś innego. To bardzo istotne, bo nowy potencjalny nabywca musi wiedzieć, ile udziałów kupi i kto będzie dalej firmę prowadził. Po drugie, co obie strony zrobią w sytuacji, gdy otrzymane oferty będą za niskie, a zaproponowane warunki zbyt restrykcyjne lub nieatrakcyjne? Czy proces zostanie opóźniony, vide powtórzony po jakimś czasie, jeżeli na przykład inwestorzy nie będą wierzyli w przedstawiane przez spółkę prognozy, a spółka jest przekonana, że na pewno je zrealizuje? Jak mówiłem poprzednio, czasami lepiej jest przyjąć niższą cenę i zastosować mechanizm płatności drugiej raty po zrealizowaniu budżetu, niż obrażać się na inwestora, bo za rok niestety sytuacja może zmienić się na gorszą. Albo gorzej, inwestor może mieć okazję kupienia naszego konkurenta, osłabiając w ten sposób naszą pozycję rynkową i uniemożliwiając zrobienie nam transakcji. Jeżeli zakładamy poszukiwanie inwestora strategicznego lub finansowego, to też ważne, czy właściciel będzie miał opcję odkupu pakietu obecnego funduszu za taką samą cenę, jaką oferują inwestorzy, jeżeli, uwaga, przedsiębiorca nie chce zaakceptować oferty, którą oni proponują. Inwestorzy funduszu pozwalają czasami, aby fundusz przeniósł jedno aktywo z jednego funduszu do następnego, dając czas na zbudowanie lepszej wartości inwestycji. Ale dotyczy to tak zwanych star assets, gwiazd, które mogą zapewnić dobry zwrot w ciągu następnych 3-5 lat.
Nie zgodzą się inwestorzy funduszu na opóźnienie wypłaty gotówki, jeśli prawdopodobieństwo wzrostu wartości jest niewielkie, a szansa na niepowodzenie spora. Wtedy wolą nawet mniejszą gotówkę, ale teraz, co w sumie ułatwi sytuację przedsiębiorcy, gdyby chciał obecny fundusz z kapitału swojej firmy wykupić. Czas na wnioski. Dobrze wynegocjowana umowa inwestycyjna precyzyjnie reguluje warunki wyceny pakietu funduszu i przedsiębiorcy w każdym z powyższych scenariuszy. Po drugie, próby grania na zniżkę wartości firmy przez przedsiębiorcę mogą niestety skończyć się w sądzie i doprowadzić do uruchomienia zapisów zmieniających ekonomikę transakcji dla obu stron, z korzyścią oczywiście dla funduszu. Po trzecie, nawet w najgorszej sytuacji warto i trzeba rozmawiać, aby obie strony zachowały dobre imię. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam, w jaki sposób fundusze private equity wybierają firmy, w które inwestują, jak negocjują swoje wejścia, jak budują wartość firmy i jak sprzedają swoje pakiety. I co najważniejsze, że poradziłem Wam trochę, jak wybierać, jak negocjować i jak prowadzić firmę razem z funduszem. Moi drodzy, życzę Wam powodzenia w realizacji Waszych transakcji i dobrej współpracy, czy jesteście przedsiębiorcą, czy inwestorem. Jeśli macie pytania, napiszcie proszę na kapitalnerozmowy@icloud.com. Mówił Andrzej Mierzwa, dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.
Kapitalne rozmowy.